W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że z pustej pustyni znajdę się w Netherze. Jeżeli chcesz zobaczyć, czy mi się udało, zapraszam Cię do oglądania. Okej, o! Crafting! Ale przydałoby się trochę patyków teraz zebrać. Trzeba teraz pokonać tego golema. Okej, o, 4 żelaza. Teraz musimy podejść do tego craftingu. Co jest? Piramida. Ale dziwne. Wiaderko. Zbieramy sobie wodę. I szukamy jakiegoś lava poola. Dobra, tam z daleka widzę, że już jest. Okej, myślę, że to miejsce byłoby dosyć fajne. Okej, teraz trzeba wyliczyć. Nie, no serio. Dobra, ogólnie to trochę musiałem tutaj pokopać. Teraz zbieram tą wodę. I robimy tak. Raz, dwa. Tutaj, tutaj. W zasadzie to już mi starczy. Teraz tutaj wylewamy wodę. Okej. Lawa. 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 Tutaj. Okej, teraz zbieram wodę. I w zasadzie już jesteśmy w Netherze. Także jak widzicie, udało mi się. Nie był to ciężki challenge, ale zawsze coś. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.